Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj kolejna część dostawy wędek od Mikado. Tym razem chciałbym Wam pokazać troszeczkę mniej wędek, ale równie ciekawych i w różnie. Czy ja się zawsze muszę przejęzyczać? Marcin, weź mi pomóż. Siema laska.
Stresujesz się gorzej ode mnie, siema laska.
Ja się zawsze stresuję, niby tego nie widać, ale zwłaszcza posłychać, że mi się język plącze. Bo chciałem tylko powiedzieć, że Wam pokażemy <laughs> ciekawe wędki pod bolka i pod klenia. A jutro będziemy pokazywali kolejne wędeczki z nowej dostawy, których wcześniej u nas w sklepie nie było. Przejdziemy sobie na chwilę do laski. Laska, bo tu też jakieś takie szpargały poprzychodziły, byś powiedział troszeczkę, co tu mamy.
Co poprzyjeżdżało? Przyjechały czeburaszki wolframowe, główki przyjechały. Znaczy one jeszcze są nierozłożone, bo są jednogramowe, dwugramowe przyjechały.
No. Tu uzupełniamy, tak?
Tak.
Co tu? Wkręteczki mamy, tak?
Krętki z obciążeniem.
Do zbrojenia gum. Czekaj, tu ci się...
Jeszcze przyjechały mikrogłówki.
Czekaj, tu ci się wtrynię, bo tego chyba nie pokazywaliśmy. Tutaj od Daiwy, drodzy wędkarze, mamy taki temat, czyli grzechotki. Grzechotki, które możemy sobie wbić w silikonową gumę. No i jak to się w żargonie mówi, dopalić ją troszeczkę. Lubią czasami takie tematy sandacze, lubią czasami szczupaki, zwłaszcza sumki, zwłaszcza w porze letniej, gdy woda jest ciepła, ryby są aktywne i dużo w tej wodzie się dzieje. Przykładem niech na przykład będzie od Savage Geara Slender. Nie wiem, czy słychać, on ma już wbudowaną grzechotkę i Adaś w zeszłym roku miał największego sandacza na tego Slendera 89 cm z Bugu, co ciekawe. Także tak, nawet jeżeli fabrycznie nie ma wyciętych otworów guma, żeby zaaplikować tą grzechotkę, to one są tak skonstruowane, że na zasadzie takiego, no jakby to powiedzieć, czopka, można zaaplikować przynęcie silikonowej i ją troszeczkę dopalić. Przyjechały kółka łącznikowe, duże, małe, też od Mikado. Patrzę, że... Marcin, a gdzie są kotwice? Kotwice Gamakatsu też przyjechały.
Kotwice? Kamatsu.
Kamatsu.
Kamatsu są tu.
No mówiłem, że mi się język plącze, widzisz? Masz dowód naoczny.
Proszę bardzo.
Są kotwice Kamatsu, sprawdzone w boju, ostre, wytrzymałe. Dziesiąteczki, ósemeczki, szóstki, czwórki, dwójki, jedynki. No patrzcie, tu naprawdę, żeby to rozgiąć, to musi być kawał ryby. Są też trzy modele tych kotwic tak naprawdę mamy w tym momencie. Te mają troszeczkę inaczej wyprofilowany łuk kolankowy. No i tu mamy kotwiczki, które możemy stosować na słonej wodzie.
I tutaj mamy rozmiary tak naprawdę od woblerów, no może nie takich najmniejszych pestek kleniowo-jaziowych, ale powiedzmy no niedużych woblerów kleniowych. Możemy tu sobie dozbroić woblerki, czy przezbroić woblerki sandaczowe, szczupakowe, boleniowe, nawet pod, tutaj zerknijcie, pod takiego sumka z ręki, też by te grube się nadawały, ewentualnie pod trocie, bo też dużo wędkarzy kupowało te kotwice właśnie z nastawieniem na trocie. Co tam, Marcin, masz jeszcze ciekawego? Pokazuj.
Takie bardzo solidne wyczepiacze.
Jakie <laughs> czepiacze? To są cążki.
Cążki, no to wyczepia.
To są cążki dentystyczne do usuwania jedynek dla niegrzecznych wędkarzy.
Zębów. A właśnie, Paweł, dziś byłeś u dentysty, no to...
Byłem. Ale nie wyrwał mi jedynki.
Też takimi wyrywali ci zęby?
Nie, nie. Pani mi dała... Pani mi dzisiaj... A może ona to ogląda? Bardzo serdecznie panią stomatolog pozdrawiam. I pani stomatolog dzisiaj mi robiła dwa zęby. Mówi, panie Pawle, ostatnio panu robiłam jednego, łatała mi tam jakąś dziurkę, no i pan mało zapłacił, to żeby pan zapłacił dzisiaj więcej, to dwa panu zrobię. I jak mi znieczulenie w ogóle zapodała Marcin tutaj u góry, to taki mnie dreszcz przeszedł, aż tutaj poczułem. Ja mówię, co pani mi robi? Ja zaraz twarzy nie będę czuł. Ale wszystko na szczęście dobrze się skończyło, także tak, proces naprawczy klawiatury trwa. Marcin, trzymaj, to ci oddaję. Tu jeszcze pokażemy, to chyba widzieliście, bo to są takie ciekawe akcesoria od Westina, te pokrowce na telefony.
Dziękuję.
Przyszły magnesiki.
Magnesy. Dużo osób się pytało właśnie.
Dokładnie, to schodzi na pniu, także magnesiki do podbieraków pstrągowych.
I podbieraki.
Tu mamy tak, garść podbieraków pstrągowych w różnym kształcie, konfiguracji, pływające, niepływające, duże, małe. Też jeszcze sobie domówiliśmy pstrągowe podbieraki. Pokaż, Marcinek, ten model.
Mniejsze, większe.
Wyciągnij go z folii, bo to jest taki, powiedzmy, na nasze, no, na nasze pstrążki takie, wiesz, mazowieckie, sportowy taki podbierak, nie za duży, nie za mały, poręczny.
A, dobra. Mazowieckie.
W ciekawym kształcie on jest. Pokażij, пожалуйста. O właśnie.
I magnesik do niego.
Nie jest to krągły, tylko ma taki wyprofilowany w ten sposób kosz, żeby sobie pstrągi tu nagarniać. Jest mocowanie, że możemy sobie to przypiąć do paska i na magnesiku przypiąć sobie do plecaka czy do kurtki, na plecach to nosić, nie tylko na pstrągi, bo to przynajmniej ja jak chodzę na Wiśle z brzegu, to cały sezon używam takich podbieraków. I tu mamy prąd ciekowno, bo się naelektryzowałeś folią.
Ale mnie prąd kopnął. Naelektryzowałem.
Tak, i tu mamy większy taki kosz. Tu już nawet i tej wielkości podbierak to spokojnie boleń 70 tak wejdzie i jeszcze luzy będą.
Już na moje bolenie.
Marcin, co tam jeszcze ciekawego mamy od Mikado? Dawaj tak zwięźle, bo już...
O główkach mówiłem, czy nie?
A, że mikrogłówki?
Główki przyjechały, tak.
To czekajcie, już wam pokażę. A ty, Marcin, zastanów się, o czym będziemy za chwilę mówili. Żeby to w miarę szybko poszło.
Tu chodzi nam o te mikro jigi, czy... No tak, mikro jiggers. Ok, więc tutaj mamy te główeczki. Są szóstki, czwórki, dwójki, jedynki. Każdy rozmiar jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć w 5 gramaturach. Może na przykładzie większej główki Wam pokażę. One mają dość ciekawą konstrukcję, bo mają ten łuk kolankowy nieco szerszy. Także możemy tutaj sobie dozbroić gumy troszeczkę bardziej pękate w korpusie i ten haczyk będzie nam elegancko wystawał, żeby rybę wpiąć.
O, jakiś wędkarz ostatnio się pytał właśnie. Także już przyjechało, tak.
A, to są te, to jest to dwustronne, bo są dwa rozmiary.
Tak, dwustronne, tak.
Z pudła wyściełane pianką do wczepiania sobie tutaj przynęt. To ten model akurat jest dwustronny, a jeszcze jest rozmiar mniejszy, jednostronny, także też
Także już dostępne.
ciekawy temat, żeby po prostu sobie przynęty ładnie posegregować i żeby to się tam nie kiełbasiło, nie mieszało.
Tu jest jednostronne.
O właśnie, a tu jest to małe poręczne pudełko. Można sobie takie właśnie pudełko przygotować z woblerami, jakimiś dżigami, za pazuchę, w śpiochy i do brodzenia na wodę.
A o wędkach mówiłeś?
No właśnie, bo tematem przewodnim są wędki, ale jak już tak zaczęliśmy tutaj po sklepie łazić i pokazujemy, co tu widzę i zwykłe główki dżigowe przyszły, i pałeczki tyrolskie, czyli tematy do bocznego troka, do dropshota, te wszystkie akcesoria, takie zapinki na wędki, także tych szpargałków trochę tutaj przyszło.
Tak, zwykłe pałeczki.
Są i czeburaszki, widzę. Patrz, <laughs> to jest na twoje sumy.
O, właśnie.
<laughs> Malutkie, malutkie cążki. Słuchajcie, nie zawsze potrzeba, zwłaszcza jeżeli łowimy okonie, pstrągi, klenie, jazie. Rzadko się zdarza, żeby ryby łykały przynętę po tak zwane same kule i takie malutkie cążki w zupełności nam wystarczą, żeby i mało miejsca zajmowało w kieszeni i żeby sobie poradzić z wyczepieniem ryby. Wszystko, Marcin, z tych akcesoriów pokazaliśmy? Pewnie nie. Na bieżąco, jak przychodzicie do sklepu, to zawsze możecie zapytać, czy to dotarło, czy tamto dotarło i będzie łatwiej. Idziemy teraz do wędek. Na pierwszy strzał, Marcin, pokaż to.
Progresywne. Nie?
No tak, progresywy przyszły, ale poczekaj, to już ich nie będziemy wyciągali, bo to jest temat znany.
No dobra.
Te progresywy 3, które mieliśmy do tej pory, one są do 10 gramów, 2,55, 2,75 i 3-metrowy.
Fajne kleniówki.
3-metrowy progresiw. Typowe właśnie klenióweczki o bardzo takiej lejącej pracy, bardzo lekkie wędki, ciekawie skomponowane, korek, drewienko egzotyczne, komponenty Fuji i całkiem przyzwoity budżet, mega lekkie. I tu Marcin teraz nam wyciąga wędkę klenióweczka i to właśnie na taką aurę, jak teraz niedługo będzie. Poczekaj, będzie widać? Ostrzy, nie ostrzy?
3-metrowa, ona jest do 13 gramów?
Poczekaj, poczekaj, nie majtaj. O.
3-metrowy kijek do 13 gramów.
13.
A teraz jak fachowo przeczytać nazwę tego patyka?
To Karolina by była potrzebna.
Furora. Tak jakbym powiedział po naszemu wiejskiemu, to będzie furorę robiło nad wodą.
Furora. Furora.
Słuchajcie, ten kijek jest 3-metrowy, do 13 gramów. Typowa kleniowa akcja, taki właśnie lejący się po całości blank do miotania właśnie małymi woblerkami na duże odległości, na dużą rzekę, ewentualnie na małą rzekę w miejscach, gdzie mamy miejsce tym kijem operować, żeby sobie przynętę wstawić w rzekę, przytrzymać, żeby nie wychylać się nad burtą cały, tam nie wyłazić, nie pokazywać. To właśnie takim dłuższym kijem mamy troszeczkę większe możliwości, oczywiście w sytuacji, kiedy sytuacja terenowa nam na to pozwala. Marcinek, to teraz jeszcze pokażemy też, żeby nie przeciągać, te dwie boleniówki. Oczywiście, ale słonko wyszło. Tutaj jest to słonko po południu, jak wychodzi, to tak w papeterię daje, że łzy lecą po policzkach.
A, to
Ale trzeba się cieszyć, że słoneczko jest, to ryby będą się ruszały.
takie rynnowe bolenie, tak?
Chciałem tylko powiedzieć, że wam podlinkujemy te wędki, żebyście mogli je łatwiej znaleźć. Powiedz, co to jest za seria?
ASP.
ASP to jest Mikado Fishing Team, MFT, ASP i to jest
Fishing Team. A gdzie jest gramatura? A, tu jest 2,80 do 28 gramów.
to 28. A ten drugi?
Tak. Drugi jest do 25. Do 25.
Dobra, to dawaj tego grubszego, najpierw zobaczymy. Znaczy ja już go macałem. I powiem wam tak, to nie jest taka typowa boleniówka jak na przykład Savage Gear Parabellum. Taki bardzo lejący się kij, bardzo, że tak powiem, wybaczający błędy. Teoretycznie trzymający rybę, powodujący to, że mniej tych spadów będzie. Ta boleniówka to jest taka typowa nasza wiślana boleniówka, którą my używamy zazwyczaj z Adasiem do łowienia rynnowego, do szukania troszeczkę grubszych ryb, troszeczkę głębiej, na przynęty typu Imperator, na duże cykady, ogólnie na woblery, które stawiają troszeczkę większy opór w wodzie. Ta boleniówka nie jest taka lejąca jak krowi ogon. Ona wchodzi w akcję paraboliczną, ale ma taki zapas mocy,
O kurde.
że się po prostu nie mieści w tym, co się nie mieści.
Już sumka takiego by wytargał.
Wiesz, wszystko zależy od miejsca, ale spokojnie, jak będzie dobra miejscówka, to do 1,50 m z sumkiem sobie poradzisz. Jak będziesz miał...
Drugiego wyciągamy.
Dawaj go, zobaczymy tego drugiego. Jak będziesz miał szybką rynnę, czy tam szybki warkocz i ci sum złapie trochę nurtu, to nie dasz rady.
Trochę ciężko.
Dobra, i ten jakiej jest długości?
2,60 do 25 gramów.
2,60 do 25 gramów. Potrzymaj.
Trzymaj, bo ja go nie pamiętam. Niby wszystkimi tymi kijkami machałem, ale jest tyle tego, że... Tak, on też nie jest taki bardzo lejący. Troszeczkę to jest sztywniejsza boleniówka. Też sobie poradzimy z przynętami, które stawiają większy opór w wodzie. Też sobie poradzimy z nieco większymi przyłowami, więc powiedzmy, że to są boleniówki właśnie do rynnowego, troszkę głębszego szukania ryby. To jest po prostu mniejszy odpowiednik tej poprzedniej wędki. 2,60 do 25 gramów. I co ciekawe, ty Marcin, siadaj na komputer, powiedz, jaka cena tam jest.
Jaka cena?
Chociaż mniej więcej takie widełki byś powiedział.
Tak.
Pewnie koło tam 150.
150 zł? To jak za darmo.
No nie wiem, no ja tak strzelam. Za darmo to uczciwa stawka.
169 zł.
169, więc ten drugi będzie ciutkę droższy. A weź Marcin, jeszcze sprawdź mi tego. Tą kleniówkę.
Kleniówka już ci.
No trzymaj, laska.
No czekaj, czekaj, czekaj.
A, bo ty z pistoletem do mnie przyjdziesz. Ile?
Najszybciej, najpewniej. 155 zł.
155 zł. Także widzicie, można czasami coś w naprawdę fajnym budżecie kupić. W dzisiejszych czasach za 150 zł to jest ciężko pół koszyka w Biedronce zapełnić.
Oczywiście.
A można sobie wędeczkę przyzwoitą sprawić, jeżeli ktoś chce zacząć przygodę z tym. Chociaż to nie są wędki, że tak powiem, dla idiotów. To są wędki stworzone do pewnego sposobu łowienia na pewne ryby. One jak najbardziej będą spełniały swoje wymagania, to czego od nich akurat wędkarz oczekuje. Także zapraszamy, podlinkujemy Wam, ewentualnie stacjonarnie też możecie przyjść sobie te wędeczki zobaczyć i zakupić, bo za te pieniądze ciężko będzie coś lepszego znaleźć, to Wam szczerze mówię. A i tu jeszcze Marcinek pokazał, przyszły torby Mikado z tymi mocowaniami. Już nagrywaliśmy film o tych torbach, nie wiem, czy jest sens się powtarzać. Można powiedzieć, że to już jest klasyka gatunku. Te kufry z tymi stojaczkami na wędki. Do takiego łowienia troszkę bardziej trout area, ewentualnie na łódkę sobie to można wziąć, napakować tam towaru, pudełek, wędki sobie wstawić i śmigać tym po wodzie i łowić rybki. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie dla zasięgu jakąś tam łapkę, komentarz. Was to nic nie kosztuje, a nam to bardzo pomoże, żeby troszeczkę pchnąć ten nasz kanał do góry, bo Sebastian Kowalczyk już na swoim kanale ma 70 tysięcy subskrypcji. A my laska ile mamy?
Nie wiem nawet.
6, 6,5?
6 albo
Jak na taki rok działalności tego kanału to nie jest najgorzej. No ale chcemy trochę tego Sebastiana podgonić, a on ma 10 razy tyle co my, także wszystko jest w waszych rękach. O, patrzcie, jak sumek gryzie. I poszedł.